Historię z mego życia ma tego życia Wy cztery konie Bywam karty, niech wszyscy to zobaczą. Cztery, trzy, trzy, to jest teraz może cztery, osiem, na
Witamy w kolejnym odcinku,
w którym majsterkujemy wspólnie z Castoramą. Żeby dobrze wyglądać, w głównej mierze wystarczy jedynie, by dobrze wyglądać, zapraszam, zapraszam.
Ponad, ponad
ćwiczenia z obciążnikami są w stanie zostać.
Jak widzieliście, miota całkiem nieźle.
Pompki to jedne z najlepszych ćwiczeń, jakie możemy wymierzyć, pompeczki.
Pompeczki.
Dlatego chcę wam pokazać do,
Do ich wykonania będę potrzebował stalowych gwintowanych rurek,
metalowych kolanek oraz trójników, a także metalowych kolanek oraz trójników. Koniec wymówek. Pompujemy.
Siła, kon, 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 jeżeli, jeżeli. Taki worek bułgarski to świetne narzędzie.
Jeżeli leży, chcecie, czyli
Crossfit to...